Tu Rafi, świadectwo serca, co w Bogu znalazło cel. Przez mrok i cierpienie, przez morze gorzkich łez on podniósł mnie z pyłu, gdy los zgotował piekło. Dał siłę, by powstało to, co we mnie dawno zgasło. Tu Rafi, świadectwo serca, co w Bogu znalazło cel. Przez mrok i cierpienie, przez morze gorzkich łez on podniósł mnie z pyłu, gdy los zgotował piekło. Dał siłę, by powstało to, co we mnie dawno zgasło. 49 wiosen, w żyłach wiara płonie. Katolik, co w bliźnim widzi człowieczeństwa dłonie. W bezdomnym i w upadłym, w tych, co stracili szlak, widzę iskrę Bożą, choć świat mówi im nie tak. Kupuję chleb głodnemu, choć sam niewiele mam, bo miłość to jedyny skarb, co Bóg powierzył nam. Z wadą mowy w świat wszedłem, zamiast R mówiłem eł, lecz rap dał mi odwagę, bym wreszcie siebie przełamał. Chudy chłopak, bity w szkole, pełen bólu, pełen ran. Sporty walki miały leczyć, taki był mój pierwszy plan. Lecz gniew mnie opętał, ulica wciągnęła w wir. Ustawki, bójki, przemoc, gorzkie życia, eliksir. Tu Rafi, świadectwo serca, co w Bogu znalazło cel. Przez mrok i cierpienie, przez morze gorzkich łez on podniósł mnie z pyłu, gdy los zgotował piekło. Dał siłę, by powstało to, co we mnie dawno zgasło. Rafi, świadectwo serca, co w Bogu znalazło cel. Przez mrok i cierpienie, przez morze gorzkich łez on podniósł mnie z pyłu, gdy los zgotował piekło. Dał siłę, by powstało to, co we mnie dawno zgasło. Dwóch kumpli straciło życie, ich krew na moich snach. Wtedy Bóg dotknął serca, złamał pychę, zburzył strach. Zrozumiałem, że ta siła to nie pięść, a modlitwa, że prawdziwa walka w duszy to z demonami bitwa. Potem śmierć kliniczna, tunel, światło, Boży sąd. Wróciłem, by naprawić każdy popełniony błąd. A 5 lat temu cios kolejny, rzadka, straszna choroba, brak czucia w całym ciele, życia mego ozdoba. Lekarze wyrok dali, będziesz warzywem po kres, że nie utrzymam w dłoniach nic, że to jest życia zmierzch. Lecz ja klęknąłem z wiarą, choć chodzić było ciężko. Mówiłem: Boże, ufam Tobie, Ty jesteś mą ucieczką. Tu Rafi, świadectwo serca, co w Bogu znalazło cel. Przez mrok i cierpienie, przez morze gorzkich łez on podniósł mnie z pyłu, gdy los zgotował piekło. Dał siłę, by powstało to, co we mnie dawno zgasło. Rehabilitacja, trening, pot i łzy każdego dnia. Modlitwa była siłą, co prowadziła mnie do światła. Oszukałem przeznaczenie, wstałem z kolan, znów mam moc, bo z Bogiem u swego boku można przetrwać każdą noc. Sprawność wróciła w dłonie, każdy krok to cud i dar. Chwała Panu za tę łaskę, za ten życia wielki żar. Ta historia to nie lament, to jest światło, to jest znak, że nawet z dna rozpaczy można wzlecieć niczym ptak. Więc słuchaj mego głosu, jeśli gubisz w życiu sens. Jest nadzieja, jest ratunek, jest miłości wielki chrzest. Zaufaj, módl się, walcz i nigdy nie poddawaj się, bo Bóg ma dla nas plany, nawet gdy jest bardzo źle. Chwała Bogu, to moje świadectwo dla was od Rafiego, z wiarą.
To moje świadectwo dla was od Rafiego z wiarą.